Fani JoJo mają w tym miesiącu przynajmniej kilka powodów do świętowania. Byłoby dziwnie, gdybym jako wieloletni enjoyer tego uniwersum nic o tym nie powiedział, zwłaszcza że w tym momencie powiedzenie nadchodzi nowe JoJo ma więcej niż jedno znaczenie. Pierwszą ważną rzeczą jest to, że dostaliśmy pełnoprawny zwiastun anime szóstego partu, czyli Stone Ocean. Tym razem będziemy śledzić losy córki Jotaro, Jolyne, która trafia do więzienia. I jakby ktoś pytał, jest to chyba mój drugi ulubiony part zaraz po Steel Ball Runie. Zwiastun daje nam namiastkę soundtracku i pokazuje większość ważniejszych postaci. Foo Fighters. No i fani są odrobinę confused, bo model dystrybucji tego partu różni się od poprzednich. Mianowicie Stone Ocean będzie mieć premierę w grudniu tego roku na Netflixie. A że Netflix lubi wypuszczać wiele odcinków naraz, czasami nawet i całe serie, no to w internecie pojawiły się plotki, że cały part rzekomo zostanie wypuszczony za jednym zamachem. Tylko że tak przeważnie jest w przypadku zachodniego Netflixa, bo na japońskim standardem jest wypuszczanie nowych odcinków co tydzień. Tak na przykład jest z obecnie wychodzącym Królem Szamanów. Dlaczego więc w przypadku JoJo miałoby być inaczej? Ja osobiście nie liczyłbym na wypuszczenie całej serii od razu, patrząc na to, jak David Production ledwo wyrabiało przy produkcji Golden Winda. Stawiałbym więc albo na standardowy weekly, albo na podzielenie serii na kilka mniejszych porcji, które byłyby wypuszczane co jakiś czas. Bo i na takie głosy możemy się natknąć. Tak czy siak pamiętajcie, że w tej kwestii jeszcze nic pewnego, przynajmniej na chwilę, kiedy nagrywam ten materiał. Nie potwierdzono też jeszcze ilości odcinków, ale jeśli chodzi o mangę Stone Ocean, jest ona podobnej długości co dwa poprzednie party, których ekranizacje liczyły dokładnie po 39 epizodów. Spodziewałbym się więc, że Stone Ocean również będzie mieć taką albo przynajmniej podobną ilość odcinków. Ale zostawmy rozważania, pożyjemy, zobaczymy. Grunt, że to anime w ogóle się pojawi, a teraz przechodzimy do kolejnych informacji, bo dzieje się jeszcze więcej. Po 10 latach, na 110 rozdziale, 19 sierpnia kończy się nareszcie manga ósmego partu, Jojolion. Z racji tego, że autor Hirohiko Araki ma już swoje lata, wszyscy zastanawialiśmy się, czy faktycznie podejmie się stworzenia partu dziewiątego. Jednak wiecie, skoro Jojolion wychodził aż 10 lat, no to nic dziwnego, że ludzie mieli takie podejście. Ale Araki, będący przecież nieśmiertelną formą życia, postanowił rozwiać nasze wątpliwości i w najnowszym numerze Ultra Jumpa potwierdził, że po krótkiej przerwie od zakończenia Jojoliona faktycznie pojawi się part 9, którego aktualna nazwa robocza to JoJo Lands. Zastanawiająca nazwa, nie powiem, że nie. Aktualnie nie wiemy nic więcej, ani o postaciach, ani o fabule, ani o tym, ile ta krótka przerwa faktycznie potrwa. Wiemy po prostu, że ten part będzie. Dziękujemy ci, Araki, <laughs> jesteś niezastąpiony. Potwierdzono też, że autor light novel Purple Haze Feedback Kohei Kadono oraz autor mangi No Guns Life Tasuku Karasuma Połączą siły i tą zimą stworzą razem spin-offa JoJo, który najpewniej będzie skupiać się wokół postaci Josuke i Hol Horse'a. Trochę randomowe połączenie, nie powiem, że nie. Tak czy siak ciekawie, ciekawie. No i ostatnią informacją, chyba taką najmniej ważną, jest to, że TV drama o Rohanie dostanie 3 nowe odcinki. Jakby ktoś nie zaczaił, tu nie chodzi o anime o Rohanie, tylko o live action. Ktoś w ogóle to oglądał? Bo ja w sumie nie miałem okazji jeszcze, a jestem ciekawy, czy warto. Podsumowując, sierpień to ewidentnie wspaniały miesiąc dla fanów JoJo, jest co świętować. Ja z tego wszystkiego chyba najbardziej czekam na jakieś szczegóły odnośnie partu 9, pomimo że sam jeszcze mam sporą ilość partu 8 do nadrobienia. No i czekam też bardzo na opening do Stone Ocean, bo JoJo nieraz pokazało, że ma najlepsze openingi, top tier, i to jest jedna z tych rzeczy, na które fani zawsze czekają najbardziej. To teraz ciekawe, ile będziemy czekać na anime Steel Ball Runa i ciekawe, czy konie będą w CGI.